Dzień dobry, w dwudziestego szóstego marca dwa dwa. <clears throat> Niedziela. Prace posuwają się do przodu, las rośnie, przybywa jodły, sosny, jodły. Raz, dwa, trzy, cztery, piąta malutka jodła i raz, dwa, trzy sosny. No, dzisiaj jeszcze porobiliśmy z elektryką sporo. Przywiozłem drugi akumulator. Połączyłem równolegle, żeby nie było. Przetwornica o, nawet świeci. Czyli dwieście dwadzieścia. Bardzo dobrze panele ładują. Ładuje się i telefon. Także prąd jest podstawowy. Jeszcze nie w domku, bo przewody pociągnięte i wyprowadzone tu. I woda na herbatę się gotuje. Także tutaj będzie za chwilę centralka jakaś i będzie dwieście dwadzieścia i dwanaście. Także tak to wygląda. Piękna pogoda jeszcze. Pozdrawiam.